<clears throat> Dzień dobry, witam. Jest 6. Budapeszt w lutym. I taki koczek 7. I tutaj taka łajka 8. Nie wiem, czy to 8 sztuk. Napędzam to i trzeba to połapać. 8 sztuk w lutym. 3 dzisiaj. Łajka to fajna. Na perłowym dziobie. O, patrzcie. Może komuś poszły, bo a takie koczki same. Ta też za czajką to taki nie wiadomo co. Ale trzeba napędzić i połapać. I zaraz poganiamy. A teraz troszkę zgoniłem, ale mgła dzisiaj tak tylko trochę, żeby się przyleciały i żeby uczyły się tylko w stadzie trzymać. Jak widzicie, zostały same młode i 4 stare, które usiadły. Teraz siada piąty, ale to i z jajek, i z młodych, także teraz to nie o to chodzi, żeby one super chodziły, tylko żeby nauczyły się, poznały się w stadzie. No i może coś, słuchajcie, jeszcze przyjdzie. No 3 koczki wpadły. Teraz gołębie wpadają same, jak wszyscy mają szopki, takie gołębniki jak mój, wszyscy mają zaciągi, większość, nie wszyscy, większość. To i te gołębie już siadają jak do siebie. O, ale już coraz więcej ich chodzi i tak coraz lepiej się trzymają w kupce. A dzisiaj jest czwartek, więc to można powiedzieć piąty dzień ganiania. Kot, to nie jest twoje miejsce. Gruba się uciekaj. No. Świat i ludzie. Świat i ludzie, panowie. Pan Janek chyba przyjechał, ale nie zdąży zgonić, bo zaraz usiądą. Bokiem to z pewnością chyba moje jasne, ale to do końca nigdy nie można być wiadomo, bo pewnym, że to na pewno wszystko moje. Dobra, pauza. Rzepak już przygotowany, ale dostaną, jak wszystkie usiądą.
Gołębie to też tak jak zawodnicy, sportowcy. Nie można ich na początku za ostro męczyć, bo osłabną, zakwasów dostaną. Powoli. Mięśnie muszą sobie wytworzyć. Jedne mają, jedne dopiero muszą, jedne muszą dopiero sobie od nowa je budować. No dobra, sypiemy rzepak. Jest jeszcze tutaj taki koczek, słuchajcie, popatrzcie. <clears throat> Taki w locie jak żałobnik się skądś pojawił. Przyklepał tutaj do jasnych, bo jeszcze jasne nie siadają. A tutaj jest. Przyklepuje. Elegancko. A siadać, a nie klepać bydlaki. No nie siadają, zobaczcie, bo i by koczek usiadł może. Ale już starczy tych, co jest. Ej, odprowadzą go. No, zawracać. Odprowadzą go, bo koczek jest tam. O, tutaj, chodź tu. Jeszcze tych moich jasnych to lata ze 6 chyba. Chociaż nie wiem. Raz, 3, 4, 5, 6 na pewno. No. Dzisiaj o dziwo trochę cieplej, ale mglisto. Dobra, jak usiądzie, to oczywiście dogramy. A teraz idę do mojej podopiecznej. Koczek oczywiście siedzi, ale ja muszę ciotce drzewa i węgla przynieść, więc 9 w lutym. No, jakby się ktoś pytał, to jest 9. Już pod siateczką. O, taki. Także jutro będzie piątek, to jutro jeszcze coś dogram i wam wstawię kolejny filmik. Witam w sobotę już. Spędziłem swoje jasne, bo tam chyba pan Mietek gania, trochę Piotr. Także mówię, to ja coś spędzę.
Coś tam może połapią Piotrowych. Ale jak widzicie, efekty są w ganianiu. Coraz to lepiej wygląda. Jeszcze sporo zostało na dachu, ale zgoniłem te najlepiej chodzące, żeby w miarę szybko osiągnęły pułap. Żeby tam trochę pomieszały. Ładnie chodzą już. Coraz lepiej. No i tam chłopaków chodzą. Tam to chyba daleko, to Piotra odeszły. Nie wiem, czy będziecie widzieli nad stodołą. Tam gdzieś. A te to nie wiem, czy brata, czy może i brata te. A moje tam w Piotra w dachu. O, idealnie nad jego budą chodzą. Bo on ma budę za tym, za budynkiem. I górą pełno. Może się jakiś Budapeszt to szuka. No i tak jest 9 sztuk łapanych. 9 sztuk jest łapanych, także Tomka widziałem, że jeden, także na razie zwycięstwo. Dobra, poganiam trochę, bo dzisiaj zimny wiatr, ręce mi zamarzają. Jakby coś siadło, to oczywiście nagramy. Został jeden jasny. Nie mogę tak bardzo ganiać, bo już te młode, o tutaj, zobaczcie, to już jest młody jasny tegoroczny. A jeszcze i drugi poszedł, jasny, i jeszcze dwa wyszwance chodzą. Także a tam moje to, ach, coś tam była ścina chyba. Nie wiem, z czyje to zgarnęły. Tamte część moich to ładnie świruje. A tam jeszcze górą, to chyba Piotra. Tamte z tym typlerkiem żółtym to nie wiem, to chyba są... Tamte to chyba są mojego brata, nie wiem. Bo ja dziebałem drzewo i nie widziałem, dopiero słyszę, gwizdają chłopaki, mówię, to wyjdę i ja. Dobra, ja już nie podganiam. Niech sobie chodzą, siadają. Tam jeszcze u góry jest parę, to Piotra na pewno peszty. I tam jest dużo.
A tu jest Budapeszt z tymi. Zobaczcie tutaj, ale nie zawróci z nimi. Zawróci. O. Tutaj jest teraz, łapie się z boku, z lewej. Zgarnęły go te niższe moje stado Budapeszta Piotrowego. Także uważamy, co się będzie działo. Poczekajcie, zgonię jeszcze raz te resztki. O, i tam pan Mietek zgonił wszystko. Moje na dwa stada, jedno słabsze tutaj, drugie silniejsze tu. Całe niebo pojedynków, kupek. A to chyba mojego brata z typlerem żółtym. Tam pana Mietka, cała wioska gołębi. No i super, bo powiem wam, że jak na wjeździe jest 7 zamieszkałych domów, to 6 gołębiarzy, to nie jest źle. Jeszcze można... O, jest czaposz czerwony. Tutaj jest czaposz czerwony. A nie wiem, z tym dolnym stadem chodził Budapeszt, ale czy chodzi? Tego nie widzę teraz. Moje to już teraz na 3 kubki się rozwaliły. Ale w takim zamieszaniu jest metoda. No, jest tam Budapeszt z tą górną. Słuchajcie, z tą górną jest. Odciął. Poszedł po prostej, tu jest. W chaosie jest metoda. No dobra, jak coś usiądzie, to dogram. O, i pan Roman zgonił tutaj nad domem. O, coś tam. No całe niebo. A jeszcze nie ma pana Janka. A brat jest też mój trochę chory, więc chyba... O, pana Mietka jak idą ładnie. Tylko niestety nie na wieś. Tylko gdzieś dalej od wsi. Dobra, się daj to, bo dużo jajek ma już tych moich jasnych, więc długo niech lepiej nie chodzą, bo...
Próbuję to ogarnąć, ale to nie ogarnie się. Ale mam nadzieję, że będziecie widzieli na niebieskim tle, ile tych gołębi chodzą w różną stronę. Dobra, moje większość przyszła siąść, ale jeszcze są tutaj drugie moje z tym czaposzem czarnym kolejnym. A tutaj zaraz spojrzę, czy coś siedzi, ale zrobimy pauzę, bo nic nie widzę na razie. Były tu dwa Budapeszty Piotra w tej, ale odcięły dosłownie przed chwilą. Tu jest jeden jeszcze, o, ale pójdzie już do domu. Otworzyłem budę, bo on dużo mówię, z 15 par ma jajka na pewno. A wcześniej sprzątałem, to też ich studziłem. Znaczy studziłem, zeszły z jajek. Nie no, raczej nic nie siedzi. Ale to jeszcze wszystko nie posiadało. Ale nie no, raczej nic nie będzie siedziało. Pasiatę. No chodź, chodź, ten to może być. O, zobaczcie, jak się wahał. Ale ma moje obrączki chyba. Dobra, zrobimy pauzę, posypię, rozpatrzę się. No, panowie, są dwa jasne. Jeden tu na zielonej obrączce i czerwonej, a druga, ta jasna, z boczkiem. Ona ma taką seledynową obrączkę. Nie wiem, czy to brata, czy przyszły skądś, może i brata. O, ta jasna. I tamten. O, ten. O. Także jest sztuka 10 i 11. Jeszcze coś patrzą, wchodzą głębiej w górze, ale Piotra chyba. O, tam chodzą, ale to ja już muszę tutaj to połapać. No ta jasna to jak wejdzie, to a może to... No ten jasny to jest na 100% nie mój. A ta jasna, czyżby jej spadła obrączka? Dobra, to jej nie liczę, tej jasnej, ale jasne to jest 10. sztuka na 100%. Także w lutym 10 sztuk.
A jasna może i moja jakaś wróciła, albo może jej spadła obrączka. To już weszła szybko do budy, to tak się zachowuje, jakby może i moja była. Tej nie liczymy, ale ten jasny jest na pewno nie mój. O, 10. sztuka. 10. sztuka, słuchajcie, w lutym. Jest dobrze. No, jasną z boczkiem złapałem, założyłem jej swój znacznik, więc nawet jak poleci do brata, jakby to była brata, to słuchajcie, to będzie wiedział, która i tam, i że to była jego. A jasnego nie mogłem znaleźć, ale już go mam. Tutaj siedzi, o, w rogu przy tej desce ten. O, kurczę, a stałem z 5 minut i nie mogłem znaleźć go, bo pod zaciągiem nie mogłem go złapać. Za krótką kupiłem no to na te rybki. Ten podbieraczek. Muszę zamknąć gołębnik, jak już go mam na oczach i znowu go złapać, bo on na 100% nie jest mój. O, jest jasny, ma milion znaczników, bo ma i takie, i tutaj takie. Teraz gdzieś tu w okolicach, chyba wczoraj, poszły komuś lot jasnych, to może z tego lotu się gdzieś tuła. Także 10 w lutym złapany. Chodź tu, pokaż oko. O. Samiec. Samców to mi nie potrzeba. Tamta z boczkiem to będzie raczej samica, to niech zostanie. Nawet jak nie moja, to dam jej szansę. Godzina 14. Kończymy film na dzisiaj. Jakby się coś działo, to dogram i w następnym filmie się... Kurczę, oślepia mnie słońce. I w następnym filmie się wstawi. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Komentarze, subskrypcje. I pozdrawiam wszystkich. Dużo zdrowia życzę i do następnego razu.